No i co? Teoretycznie... Ach, pojadę z Miguelem i Punto. Miguel, prowadź. Jesteś moim e, sok sokolą oką. Defend. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, no ale zobaczymy. Zobaczmy jeszcze, co ten Miguel ma. U, kolega jest lepszy ode mnie. To akurat nie jest wyzwaniem, ale... <laughs> Ale będziemy się go trzymać. Jak zginąć, to w kupie. Doborowej drużynie. Ależ oni tu strzelają. Jak na wojnie. O, to jest tylko jakieś działo. A. W krzokach nikogo. Tu może być ktoś. Nie ma. M dwadzieścia cztery pilnuje. O, dobra. Miguel! Miguel! Gdzieś tam po lasu. Jeszcze mi cię zabiją, no i co? No prawie, że mi zaraz zginiesz, ty. O, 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 już, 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 no. No Miguel! Why? Człowieku, why? Co to jest? K W? K W, hehehe. Hello, mister K W. Pum. Palimy się. O, o, o. Pum, noż. Co z tymi kapiszonami? Czekaj, nie ruszaj się, nie ruszaj się. O, tutaj.
Aaaa! Pal się! Jak tam zmieniłeś? Źle! Kurde, źle strzelasz! Musisz mnie zabić. O Jezus! Dobra. Następnym razem będzie pamiętał. A między... A! Au! O nie! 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 Nine, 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 nine! Kur... <laughs> No nic. Będę mógł się teraz zrespawnować jako Spitfire. Let the fire spit on you.